Dzisiaj będę pokazywał Ci Dolinę Siedmiu Jezior w Tadżykistanie. Dotarliśmy tutaj autostopem, totalnie za darmochę, więc nie trzeba wykupywać wycieczki komercyjnej, która kosztuje dużo pieniędzy. Możesz tutaj dotrzeć zupełnie za darmo. Jesteśmy teraz w miejscowości Pandżakent. To jest największe miasto tutaj na północy Tadżykistanu, północnym wschodzie, przy granicy z Uzbekistanem. Znaleźliśmy najtańszy hotel za dwanaście dolarów. Łóżko i nic więcej. No jest prysznic, więc w końcu się ogoliłem, wykąpałem, wyprałem rzeczy, jest gitara. Ale no, ceny są tutaj kosmiczne, bo nie ma tutaj żadnej konkurencji za bardzo. Są bardzo drogie hotele, ale nas one nie interesują. Szukamy czegoś najtańszego. Ja idę kupić sobie jakieś surówki. Dzisiaj zrobię sobie taki dzień zdrowego jedzenia, bo te kiszonki są naprawdę dobre. Więc już dogadałem się w hostelu, że ja kupię, a oni mi tam dadzą talerz i będę mógł sobie to zjeść. Jest upał. Fajne jest to, że w mieście można chodzić w krótkich spodniach. Na wsi jest to absolutnie niedozwolone. Jest tutaj, jeszcze tutaj dopytałem. Natomiast w mieście można chodzić w krótkich spodniach, nie ma kłopotu. Więc dzisiaj mam taki dzień, gdzie jest chłodniej. No i jest fajniej, fajniej. Zregenerujemy się i śmigamy dalej. Nie ma się co zatrzymywać w tym mieście za długo. Dzisiaj jest piękna pogoda, trzydzieści jeden stopni. No i przez cały tydzień ma być taka pogoda. Zawiniemy się stąd w ciągu dwóch dni i ruszamy w góry, bo tam było najfajniej. Zobacz, co tu się w ogóle dzieje, odbywa. Jesteśmy w hostelu i cała historia z hostelami polega na tym, że spotykasz tutaj niewiarygodnych ludzi. Tak zamotanych, tak zakręconych. Myślałem, że to ja jestem szalony. Ale tutaj zobacz, siedzi gość z Japonii, siedzi gość z Azerbejdżanu i siedzi gość z Kanady, który żyje i zarabia na tym, że podróżuje po świecie, włóczy się tak jak my i siada sobie na ulicy, gra i śpiewa, ludzie mu rzucają pieniądze i on z tego żyje.
I wrote her a letter in short rosy line. The answer she gave me was twisted and twined. You write your love letters fancy and fine. You write to your love and I will write mine. Green grows the laurel and soft is the dew. Sorry am I, love, I'm parted with you. Sorry am I, but contented must be. She loves another far better Me. She loves another far better than me.
Jestem w miejscowości Pandżakent. Zobacz, jak tutaj się faceci zbierają do pracy. Stoją i czekają, aż ktoś przyjedzie i zaproponuje im jakąś robotę. Tak jak u nas w Polsce chyba pod pośredniakami tak było, czy jest, to nie wiem. Natomiast ja idę zjeść śniadanie, no i ruszamy w góry nad siedem jezior, a później dalej w stronę Duszanbe. Tadżykistan to prawdziwa uczta, jeżeli chodzi o jedzenie. Ta potrawa nazywa się kaza, ale wbrew pozorom to jest baranina, a nie koza. W związku z powyższym ma... Kazan kebab, da? Kazan kebab, pan tutaj mówi. No i mamy tutaj baraninę, ziemniaki i cebulę. Wszystko bardzo pięknie pachnie, bardzo fajnie podane, wcinam. Ruszamy na siedem jezior, łapiemy autostopa, no i jesteśmy. Jesteśmy w kolejnym samochodzie, kolejny dzionek. Pogoda zapowiada się taka, że będzie padać, ale na razie jest gitara. Więc wystawiliśmy rękę, zatrzymał się pierwszy pan, no i nas wiezie za darmożkę. Podrzuci nas tylko kawałek, a przed nami generalnie jakieś osiem godzin marszu, które właśnie skróciliśmy o godzinę. Niezły początek. No i super nam idzie. Rano mieliśmy fajnego stopa z takim dziadkiem z wioski, w której nocowaliśmy pierwszy dzień. A teraz zabrał nas samy główny szef kopalni, ale no nie za bardzo chciał, żeby go nagrywać. Jest chińska kopalnia, pięć tysięcy ludzi pracuje, kopią na tysiąc trzysta metrów i wydobywają złoto oczywiście. Uzbekistan jest bardzo, bardzo bogaty, a ten koleś w ogóle mówił na dziesięciu językach i mówi, że pracował pierw na ruskich, później na Amerykanów, a teraz na Chińczyków. I Chińczycy najlepsi. No i łapiemy kolejny etap naszego stopa. Wysadził tu nas przy takim poście, zobacz, i powiedział, że oni nam złapią stopa. No zobaczymy, jak im to pójdzie. Sprawdzimy. Ale większość ludzi tu jedzie do kopalni. No i mamy już trzeciego autostopa dzisiaj. Tu nas gość wiezie. W sumie to jedzie z nami trochę dalej niż planował, ale podrzuca nas na, na krzywy ryj. No i jest fajnie, bo samych fajnych ludzi spotykamy. Tamten kontakt tego głównego szefa z kopalni to też ciekawa historia. No i w ogóle on nam mówi, że dziewięćdziesiąt trzy procent terytorium Tadżykistanu znajduje się w górach. To są przepiękne góry, niesamowite krajobrazy. Tutaj jedziemy taką szutrową drogą i jest wszystko okurzone, więc może jakichś pięknych widoków nie ma, ale jak się tak dalej popatrzy, to jest bajka. Więc ta kopalnia to tutaj jest takie miejsce, z której wszyscy się utrzymują. Wszystkie te wioski dookoła. pięć tysięcy pracowników, no to wyobraź sobie, jaki to jest przemysł. Ale ten z kolei mówi, że Chińczycy nie zostawiają siana tutaj za bardzo. Wywożą wszystko, czyli eksploatują tak, jak to było na poprzednim kontynencie. Pamiętasz? Чай! Есть чай у вас? Да? Приглашаете на чай? Далеко? Далеко на чай?
No nie no.
Пойдем! Na czaj. Co, śpieszysz się?
No nie, no ale, ale, no nie wiem, no nie wiem.
<laughs> Ale co? Idziemy rypać wszystko.
No i kolejny stop za nami. Okazuje się, że większość trasy już zrobiliśmy. Zostało dwanaście kilometrów. dwanaście kilometrów, natomiast oczywiście po górach. No i idziemy. Spotkaliśmy w sumie czterech fajnych kierowców autostopa. No i teraz idziemy w te góry. Wygląda to mniej więcej tak. Krajobraz jest przepiękny. Ta droga nie jest zbyt piękna, ponieważ jest zakurzona, rozjeżdżona, a teraz to w ogóle nawet błotnista. Ale im dalej od drogi, tym będzie ciekawiej. Kolejna fura pojechała, zobacz, kolejna chińska fabryka, znaczy fabryka, kopalnia, chińskie napisy. No a my ciśniemy dalej, ciśniemy w góry. Spójrz, jakie przepiękne widoki, krajobrazy. Fajny tutaj taki klimat, takie skały, nie jest tu zielono, jest dużo kurzu i pyłu. No i oczywiście coraz mniej tych samochodów będzie, którymi będziemy teraz jechać, ale teraz to już chyba nas czeka trekking i będziemy po prostu iść na piechotę. Musimy dotrzeć tam do popołudnia, bo później będzie już deszcz. No takie tu pojazdy jeżdżą, strasznie kopcą i hałasują i robią potężny kurz, zobacz. Ale ciśniemy w góry. Zostało nam osiem kilometrów do miejscowości Shing, czyli tam, gdzie powiedzmy jeżdżą samochody. No a później już wożą tylko turystów. Liczymy na to, że może będzie jechać jakaś ekipa z turystami i nas z Afrykulca podrzucą ten kawałek. To już właściwie niewiele zostało. Ale tak szczerze mówiąc, tutaj jest tak pięknie, że chętnie bym nawet się przespacerował. Zobacz na te góry. No a tutaj jest wjazd do tej chińskiej kopalni. A tam na górze, spójrz, jeżdżą wysoko jakieś koparki i to jest chyba potężna odkrywka. Z tamtej strony góry tego nie widać. Aż by prosiło się dronem to oblecieć, co nie? Ale nie można. Generalnie oni tutaj są wszyscy wyczuleni na drony. No bo wiadomo, pilnują swoich sekretów. No jedziemy kolejnym już szóstym albo siódmym stopem. Podrzuca nas kolejny pan, który pracuje w kopalni dla Chińczyków. Ale gadka się nie klei, bo nie rozumiemy się, więc możemy się tylko uśmiechać i tam coś pokazywać rękami. Ale jest gitara. Jesteśmy bardzo wcześnie rano, przejechaliśmy już większość drogi. Do ostatniego jeziora zostało nam może z siedemnaście kilometrów czy coś. Dojeżdżamy do miejscowości Shing i jeszcze nie mijała nas żadna ekipa z turystami, to znaczy, że wyjechaliśmy dużo, dużo wcześniej. Patrz, jakie tutaj pojazdy się poruszają, jakie samochody. No i to są te samochody, którymi jeżdżą górnicy do pracy. Pamiętasz? Takim Uralem żeśmy jechali. Identyczny. To jesteśmy w Shing i zobacz, tutaj jeździ autobus numer trzydzieści, więc w razie czego mamy powrót. No i tak wygląda centrum miasta. A tutaj zobacz, jaki ktoś ma przepiękny widok. Kupiłem coś takiego, co się nazywa Załataja Żyzń i to jest taka orężada z granatu w puszce, gazowana, bardzo smaczna. A tak wygląda w ogóle sklepik i właściciel. No i cała miejscowość. Tutaj nie można za bardzo nic kupić do jedzenia. Co można zrobić? Posiedzieć tutaj tylko chwilę. A my czekamy, bo ten nasz kierowca, ja nie wiem, zatrzymał się, pogadał sobie z chłopakami. Zobacz, jak tutaj jest w ogóle przepięknie. No i takie autobusy tutaj jeżdżą. Podparte koło kamieniem, żeby nie odjechał, bo hamulców pewnie nie ma. Autobus numer trzydzieści. Patrz, jak ludzie tutaj mieszkają w tej wiosce. Przepiękne krajobrazy. Śliczny widok.
Dojeżdżamy do wioski Rasznaj Pojon. No i to już jest bardzo, bardzo wysoko w górach. A wychodzi na to, że gość chyba jedzie w ogóle do końca, nie wiem. No to jedziemy, to mamy podwózkę do samego końca, tam gdzie chcieliśmy. A najciekawsze jest to, że zaraz będziemy na górze, a jest wcześnie rano, więc mamy cały dzień. Nie mijali nas w ogóle żadni turyści, to znaczy, że jesteśmy pierwsi. I to też jest fajne. Tu zaproponowaliśmy, że naszego ziomala zaprosimy na jakieś jedzenie, ale no nie idzie się z nim dogadać, bo on nie mówi po rosyjsku. Ale tak czy inaczej jest miło i fantastycznie. Wiezie nas aż do samego końca. Zobacz, jak ta miejscowość wygląda. Spójrz. No i taką oto trasą jedziemy. Widoki są bajeczne, jak widzisz. Natomiast samochód musi być oczywiście z napędem na cztery koła, bo tutaj już osobówką byłoby ciężko. No i fantastycznie, goni, gonimy aż do samej góry. Będziemy tam rano, chociaż jedzie się bardzo powoli, więc sam ten odcinek, te dwadzieścia osiem kilometrów, to ja myślę, że z godzinkę lekko, jak nie dłużej. No ale nie musimy drolować na piechotę i to jest super sprawa. Mijamy takie małe osady, bo wioską to to nie można nazwać. No i tam takie pojedyncze domostwa, ludzie tam mieszkają. Próbujemy znaleźć jakieś miejsce, żeby się zatrzymać i coś zjeść, zaprosić go. No ale nic takiego na razie nie widzimy, a on nie może nam nic poradzić ani doradzić, bo, bo nie mówimy w tym samym języku. A tak w ogóle wygląda ten nasz kierowca, co nas przywiózł. To jest jezioro numer jeden. Zobacz, jaka woda. Jak lodowce się topią, to tej wody jest tutaj prawie pełno. Powiedzmy do drogi. Natomiast na dzisiaj, jak widzisz, wody jest mało. Tam leżą jakieś brzydkie rury, bo tymi rurami woda jest transportowana dalej. Natomiast woda, kryształ. Widać małe rybki, śpiew ptaków, bajka.
Jezioro numer dwa. Zobacz, zupełnie inny kolor, bardziej zielone. I powiem szczerze, w poprzednim było fajniejsze, bo woda była bardziej czysta. Ta zakwitła i jest po prostu zielona. I chyba nie dlatego, że tu są jakieś zielone minerały, tylko dlatego, że tu są glony. Ale widok nieziemski. A spotkaliśmy po drodze ekipę z naszego hostelu. Dwa dni spędzili nad tymi jeziorami. Bardzo zadowoleni, podoba im się. Mówią, że miejsce super. Polecam to miejsce, fantastyczna miejscówka. dwadzieścia osiem kilometrów pod górę, więc chyba lepiej rzeczywiście zrobić to tak, że podjeżdżasz na górę samochodem i schodzisz z góry, to jest przyjemniejsze, lżejsze i mniej męczące. Jeziorko numer trzy. O kurde, tu trzeba uważać. No i w ogóle on tak jedzie, że na styk, jak się mija z kimś, to podjeżdża do samej krawędzi. Zobacz, jak łatwo spaść. Z drugiej strony trzeba uważać, bo lecą skały na samochód. Więc droga jest taka fajna i wesoła. No i tak wygląda to jezioro numer trzy. Tam jest budowana jakaś baza turystyczna. Widzę, że jakiś namiot stoi, pewnie można coś zjeść. A tutaj jest jaskinia. W razie czego można by tu chyba przenocować. Całkiem głęboka. Czy to jest tak, że każde z tych siedmiu jezior ma inny kolor? No nie. To jest taki marketingowy chwyt oczywiście. Tamto pierwsze było najładniejsze, te dwa są już mniej. Ale sam widok jest spektakularny i sam ten krajobraz jest piękny i wart tego, żeby to odwiedzić.
Jesteśmy nad piątym jeziorem, woda kryształ. No i te wioski, które mijaliśmy po kolei, to jest po prostu bajka. Jest tutaj taki chill out, taki spokój, taka przyroda, że jest to dosłownie oszałamiające. Spróbujemy znaleźć w wiosce jakieś miejsce na nocleg, tak żeby tutaj przenocować, bo ja osobiście chętnie tutaj zostanę jeden albo dwa dni, podelektować się tą przyrodą, tą ciszą, tym spokojem. Nie ma tutaj zasięgu telefonu, nie ma internetu i może dlatego tu jest tak fajnie. Sabur nas podrzucił tym swoim pięknym autem. On jedzie teraz tam, a my pójdziemy tam. To jest jezioro numer sześć, a za nim jest jezioro numer siedem ostatnie. A zobacz, jak mieszkają ci ludzie w tej wiosce. W raju. Tego się nie da opisać. Tu jest po prostu przepięknie. No i tylko takim autem dojedziesz. Zobacz, z napędem na cztery koła, inaczej nie ma szans. Podrzucił nas na dwa tysiące sto trzydzieści pięć metrów. Taka jest wysokość nad poziomem morza, tu gdzie jesteśmy. I jesteśmy dokładnie przy szóstym jeziorze. To jezioro wygląda fantastycznie. Przed nami wioska, myślę, że za jakieś pół godziny drogi do tej wioski i później czeka nas siódme jezioro. A na nocleg prawdopodobnie trzeba będzie się wrócić, ponieważ tutaj już chyba nie będzie żadnych możliwości przenocowania. Tak czy inaczej jest wcześnie, jest godzina dopiero około jedenastej, a od czternastej oby-, obiecali deszcz. W związku z powyższym mamy jeszcze trochę czasu na to, żeby nacieszyć się przyrodą, no i znaleźć jakieś miejsce na nocleg. Będziemy rozmawiać z lokalesami. Zobacz, jaki widok. Coś niesamowitego. Jesteśmy na dwa tysiące sto pięćdziesiąt nad poziomem morza i ludzie tutaj mieszkają w tej wiosce. Czy to nie jest raj? Dookoła skały, ale w wioskach zielono. I tam po prostu ludzie pobudowali swoje domostwa i mieszkają. I ja myślę, że ci ludzie produkują całą żywność sami i odżywiają się naturalnie, ponieważ transportu tutaj generalnie żadnego nie ma. Przez cały dzień właściwie minęliśmy tylko dwa albo trzy samochody, jadąc tutaj od tej ostatniej wioski. Ciekawe, jak tu jest w zimie. Myślę, że tutaj jest mocno zasypane śniegiem i ta wioska jest odcięta. Więc ci ludzie najprawdopodobniej są absolutnie samowystarczalni, jeżeli chodzi o jedzenie i przeżycie w takich warunkach. A teraz jesteśmy nad szóstym jeziorem i przed nami jeszcze siódme jezioro. Podobno najpiękniejsze. Jestem w stanie w to uwierzyć. Ty patrz, jakie my tu domy mijamy w tych wioskach. No coś niewiarygodnego. Dom zbudowany na skale i wejście chyba jest z drugiej strony, z tego co rozumiem. No niesamowita budowla. No a przed nami jeszcze, myślę, z pół godziny marszu do tej wioski i później w pierwszej kolejności spróbuję zorganizować nocleg, no a później zostawimy graty i możemy ruszać nad siódme jezioro, wyżej w góry.
Tak się fajnie złożyło, że tak zwanym przypadkiem trafiliśmy do jednej z największych atrakcji przyrodniczych Tadżykistanu. Siedem jezior. Zapamiętaj tą nazwę. Przyjeżdżają tutaj ludzie nie tylko z Tadżykistanu, ale również i z Uzbekistanu. Atrakcja zdecydowanie warta odwiedzenia. Ło, aleś mi chłopie zakurzył. Ło. No i dzisiaj de facto widzieliśmy tylko dwa jeepy z turystami. Właśnie jeden z nich przejechał. A tak cisza, spokój, natura i przyroda. Miejsce absolutnie fantastyczne, godne tego, żeby spędzić tutaj kilka dni. Jeżeli chcesz się wyciszyć, zresetować, zrobić sobie detoks od internetu, mediów społecznościowych, to to jest najlepsze miejsce. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tutaj zasięgu i to też jest fajne. Więc przyroda jest dzisiaj, pogoda jest dzisiaj fantastyczna, przyroda jest niesamowita i zastanawiam się, czy nie zostać tutaj dosłownie jeszcze parę dni. Chociaż zapomnieliśmy zrobić rejestrację i pamiętaj, że w Tadżykistanie, jeżeli zostajesz powyżej dziesięciu dni, musisz zrobić tak zwaną rejestrację w urzędzie imigracyjnym, tak to się chyba nazywa. Jeżeli tego nie zrobisz, będzie solidna kara finansowa i kłopoty przy wyjeździe, więc w sumie to możemy tutaj zostać maksymalnie dwie noce, bo musimy wracać do Pandżakent po to, żeby zgłosić się na posterunku i zarejestrować się jako turyści. No i tyle. Będę Ci pokazywał to miejsce, ale de facto myślę, że moje pitolenie nie ma sensu. Najlepiej napawać się widokami. Osiołek nas przywitał, a dziewczyny się schowały. Wiadomo, Tadżykistan.
Postaramy się zorganizować jakiś nocleg na miejscu, oczywiście również niskobudżetowo. Ceny tu są wysokie, około siedemnaście dolarów za osobę za noc. Bez wyżywienia oczywiście, wyżywienie jest bardzo drogie, więc niesiemy ze sobą. Ja osobiście całego kurczaka i jeszcze kupę innego jedzenia, ale spróbujemy znaleźć coś taniego, przenocować i spędzić trochę czasu tutaj w tych unikalnych warunkach przyrodniczych. Jest to absolutna perełka Tadżykistanu, chociaż cały Tadżykistan jest piękny, ponieważ ludzie mówią, że dziewięćdziesiąt trzy procent powierzchni kraju jest w górach. My teraz jesteśmy na wysokości około dwa tysiące dwieście metrów nad poziomem morza. No i powiem szczerze, że lekko zamotany się czuję, bo dosyć szybko nas tutaj podrzucili na autostopa. No i nie było aklimatyzacji. Ale myślę, że będzie ok. To nie jest jeszcze jakaś taka super wielka wysokość, więc powinno być dobrze. Cały czas jestem gdzieś na wysokości ponad dwa tysiące dwieście metrów nad poziomem morza i powiem Ci, że ten trekking tutaj to jeden z najwspanialszych trekkingów w ostatnim czasie, na pewno w tym roku. W związku z powyższym absolutnie rekomenduję Ci Tadżykistan. Pamiętaj, dziewięćdziesiąt trzy procent powierzchni kraju jest w górach. Ludzie mówią po rosyjsku, są bardzo przyjaźni. Jedzenie jest tutaj bardzo tanie i niesamowicie smaczne. Więc wszystko się tutaj pięknie składa i klei i to miejsce jest absolutnie warte tego, żeby tu przyjechać. Te siedem jezior to de facto nie same jeziora są tutaj najpiękniejsze jak dla mnie, ale te góry wokół nich, te lodowce, które widzimy tutaj dookoła. Oczywiście, jak dla mnie, jedną z najfajniejszych rzeczy są te wioski, które wyglądają niesamowicie. Te domki są wkomponowane w te zbocza i wygląda to po prostu bajecznie.